Siemanko, ja jestem MinecraftZgred i jestem na S G dwadzieścia jeden na serwerze, którego I P podam w opisie. Trzeba szybko zabrać jakieś rzeczy i uciekamy. Znam już trochę tą mapkę. O nie, chyba ktoś biegnie tam, gdzie ja chciałem. Ale też tam pobiegnę. Dam radę, dam radę. To jest mój pierwszy odcinek z S G. Będę nagrywał je, mam nadzieję, regularnie. Z każdego S G, którego, które znajd-, na które uda mi się wejść. O, zabili mnie. No dobra, poczekamy jeszcze na jakąś na jakąś arenę, może jakaś w miarę szybko wejdzie. To jeszcze jedno zagramy. Dobra, ja sobie już wpiszę. No i poczekam sobie na jakąś arenę. dwadzieścia może. O, wszedłem. Dobra. Damy radę teraz. Musi się udać. Ktoś tutaj pisał, że nagrywa, ale ja sobie zmniejszę ten czat. Tutaj trochę podgłośnię. Dobra, i powinno być S G W T. O Jezu, źle napisałem. Okej. Za chwilę się powinno zacząć. Nie będę się prężył po tamte skrzynki, bo to nie ma sensu. Tylko poskoczę od razu w dół. No co jest? Szybciej. jedenaście osób dopiero jest. Przepraszam, ale mam lekki kaszel. Koksumaro. To ten. On chyba nagrywa też. O, zaczyna się. No już mi pół głodku zeszło przez to stanie.
Dobra, lecimy tutaj. Chyba w tą stronę zawsze biegłem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Coś jakieś lekkie lagi mam, ale przez chwilę. O, Mandzio. <laughs> Dobra, nie będę się na nią rzucał. Poszukam skrzynek. Dobra, jakieś jedzonko. I rybka zawsze coś. Tu też jest skrzynka. O, mieczyk. Bardzo ładnie. Zjem sobie rybeczkę. Ktoś tu mi spamuje na Skype'ie. Proszę wybaczyć, ale zapomniałem go wyłączyć. A teraz tego nie będę robił. Te skrzynki w, tej, w tą stronę są strasznie poodsłaniane. Nie wiem, czy złota zbroja, czy kolczuga jest lepsza, ale zostawię sobie złotą. Dobra, wskoczę jeszcze tutaj. Tu coś jest, to jest skrzynka. Dobra, zupka i jabłuszka. Szukamy trochę więcej tych skrzynek, żeby sobie chociaż całe E Q założyć. Cały secik. Mam nadzieję, że się uda. A jak nie, to trudno. Tu też powinna być jakaś skrzynka. Jakieś takie dziwne miejsce, ale dobra, nieważne. A tu? O Jezu. Nie wiem kto to, przepraszam. Za fail. Okej. Przepraszam na chwilę. Dobra, już jestem. Dobrze, że mnie nikt nie zabił. Sorry, ale tata mnie wołał na obiad. No ale to zaraz pójdę. Trochę na tej arenie jest kiepsko, bo nie ma takie... jakiegoś takiego specjalnego spawnu na dole. Dlatego trzeba biegać po całej mapie i szukać ludzi.
Tutaj widzę, że nic nie ma. Zjem sobie coś. O, to jest skrzynka jakaś, pewnie już opróżniona. O, nie. No ale to i tak mam to samo. Jakieś spodenki i buciki by się przydały. Dobra, na razie nie widzę tu nikogo. Dobra, pójdę w tamtą stronę. O, tam ktoś jest. Nikir. Zabijemy go. No cały secik. Oj, nie. Nie, tu nie ma. Okej, lecimy. Jest, zginął. Mamy spodenki. Ale on już był pobity ładnie. Że tutaj chciał biec. Na razie jest dobrze. Mam nadzieję, że nie będzie nikt miał ironowego mieczyka. Wow. Nie są opróżnione. Dwa mieczyki. O, ender perełki. Mieczyk sobie tutaj dam. Jedzonko. Oj. Skrzynka. Nie wydaje mi się, żeby tutaj wszyscy wiedzieli, gdzie są skrzynki. O, o. On ma złoty miecz. I żelazny secik. Właśnie znalazł jakąś skrzynkę. Gdzie on zniknął? Ojejku. Tam jest. Dobra, po pójdę do niego. W sumie mam ender perełki. Mogę się tam teleportować. Trafię?
Gdzieś tutaj był. No tutaj przecież stał. Co się z nim stało? Zniknął. Po prostu wyparował. Nieciekawie. Ale te pioruny walą. Nie ładują mi się czanki strasznie. Na małą odległość widzę. O, tam ktoś jest na dole. Dobra, zjemy sobie coś. Kurde, długa ta arena będzie. O, tutaj jest. Fuck, zabije mnie. Aha, wyrzucił mieczyk. Jest. Wygrałem. Dobra. To ja się tutaj z wami pożegnam. Ale dziwny skin. Jaki dziwny nick. No dobra, no to do zobaczenia i cześć.